Cześć uzależnieni od natury. Dzisiaj kolejny odcinek, w którym porozmawiamy o broni. O broni oczywiście ogrodnika. Zraszacz pistoletowy MIX firmy Cellfast to ośmiofunkcyjny pistolet. Ergonomiczny, nowoczesny kształt sprawia, że pistolet idealnie pasuje do dłoni, nie wyślizguje się z niej podczas pracy. Osiem funkcji to oczywiście regulacja strumienia wody, jednoręczna, szybka regulacja siły tego strumienia możliwa jest dzięki zastosowaniu zaworu kulkowego. Odcinek o plastikowym pistolecie zakończony. Wszelkich innych informacji na temat urządzeń do podlewania szukajcie w naszych serwisach społecznościowych oraz na stronie internetowej rolmarket kropka p l. Cześć!